Dzień dobry. Serdecznie jeszcze raz wszystkich witam. Witamy na Zambrowie i w, na terenie powiatu zambrowskiego premiera Rzeczypospolitej Polskiej, pana Mateusza Morawieckiego. Panie premierze, chciałbym serdecznie przywitać pana w imieniu tutaj obecnych samorządowców z terenu powiatu zambrowskiego. Chciałbym przywitać jako senator Zambrowa, ale senator z prawie trzydziestoletnim stażem samorządowym, pięciokrotnie wybieranym do sejmiku tutaj z terenu, z naszego terenu, terenu powiatu, jak również jako pierwszy starosta zambrowski. Panie premierze, powiat zambrowski to siedemset trzydzieści trzy kilometry kwadratowe. To miasto Zambrów i cztery gminy wiejskie. Miasto położone, oceniamy, że dobrze, bo przy trasie Via Baltica, o mocnym, silnym rolnictwie. Zapraszam pana premiera to, to dzisiejsze do zabrania głosu. To dzisiejsze spotkanie jest kolejnym spotkaniem pana premiera, wizytą pana premiera w Zambrowie, bo przypomnę, dwudziestego pierwszego maja pan premier gościł w Zambrowie w jednej z firm zambrowskich, w firmie Monolit. Są tutaj przedstawiciele, jest szefostwo tej firmy, którą wtedy pan premier odwiedzał. I tu w dniu dzisiejszym jest, są koła gospodyń wiejskich tutaj za panem premierem i, i tutaj koło gospodyń z gminy Zambrów yy, i z gminy Szumowo. Są strażacy z gminy Kołaki, z gminy, z gminy Zambrów. Yy, są yy, na spotkaniu yy, biznesmeni, yy, radni, mieszkańcy miasta i powiatu zambrowskiego. Zapraszam pana premiera do zabrania głosu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie senatorze, dziękuję bardzo, szanowni państwo. Można powiedzieć, że co miesiąc przyjeżdżam do Zambrowa w takim razie. Nie wiem, może tak, takie, takie tempo, taką częstotliwość utrzymałbym chętnie. Na przyszłość również, bo dziękuję za waszą gościnność, ale też skorzystam z tego, że rzeczywiście byłem w wyjątkowej firmie.
U Państwa niespełna e, półtora miesiąca temu. I firma o nazwie Monolit mówi bardzo dużo o tym, jak powinniśmy dzisiaj podchodzić do walki z kryzysem, do walki z epidemią, żeby sobie już całkiem odeszła. Nie bać się tego, nakładać maski, dystansować, dezynfekcja, to jest bardzo ważne. Natomiast w kryzysie trzeba było stać razem i działać szybko. I firma Monolit to jeden z przykładów setek tysięcy firm. Setek tysięcy firm, małych, średnich, większych, malutkich, ale i największych, gdzie zadziałaliśmy szybko i uratowaliśmy kilka milionów miejsc pracy. Drodzy Państwo, jak praca jest, to trochę tak jak sytuacje, które bierzemy jako oczywiste. Wciskamy, wciskamy przycisk, na zapal-, żeby zapalić prąd w domu. Nie zastanawiamy się nad tym, prawda, co by było, gdyby coś gdzieś działało niedobrze w elektrowni, tylko włączamy prąd i denerwujemy się, kiedy tego prądu nie ma. Podobnie jest z pracą. Jak ona jest, to jesteśmy szczęśliwi, cieszymy się z tego. Ale nam groził dwa miesiące temu kataklizm na rynku pracy. Zobaczcie, co dzieje się w Hiszpanii. Zobaczcie, co dzieje się we Włoszech, a nawet we Francji i w bogatych Niemczech. Tam o kilkaset tysięcy w krótkim czasie przyrosło bezrobocie. My obroniliśmy miejsca pracy. Właśnie dlatego, że byliśmy jak monolit. Pan prezydent, Sejm i rząd. Zaprezentowaliśmy szybko naszą tarczę finansową i pieniądze były na kontach firm, które aplikowały w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. To jest skuteczność w działaniu, możliwa tylko wtedy, kiedy jak tu w Zambrowie, piękna nazwa tej firmy, kiedy mamy do czynienia z monolitem, kiedy szybko możemy działać. I dziękuję za to, że samorządowcy również coraz częściej włączają się właśnie w pracę dla Polski przy realizacji nowych inwestycji, bo właśnie nowych inwestycji potrzebujemy, żeby wyjść z kryzysu szybko. I cieszę się też, drodzy Państwo, że najważniejsze instytucje międzynarodowe, które nas otaczają, potwierdzają, że nasz model wyjścia z kryzysu jest właściwy, jest najlepszy może w Europie nawet. Bo wzrost gospodarczy w tym roku, czy recesja, raczej powinienem powiedzieć, która pewnie będzie, będzie najpłytsza. Najpłytsza w Europie. Tak przewiduje Komisja Europejska. Nie ma lepszego potwierdzenia, certyfikatu tego, że nasza polityka i pan, polityka pana prezydenta Andrzeja Dudy to słuszna polityka wychodzenia z kryzysu.
Drodzy Państwo, zambrowska ziemia to ziemia od stuleci patriotyczna. W Potopie mowa jest już o dywizji, która zbuntowała się i przeszła z powrotem na stronę Jana Kazimierza, kiedy dowiedziała się o obronie Częstochowy. I drodzy mieszkańcy Zambrowa, powiatu zambrowskiego, myślę, że dzisiaj też mamy ważny bardzo czas w historii. Za dziesięć dni rozstrzygną się wybory i będziemy stali przed nową epoką albo przed epoką szansy wyjścia z kryzysu bardzo szybko. Tak jak już teraz wychodzimy. Już teraz widać, że radzimy sobie bardzo dobrze. Właśnie poprzez to, że ocaliliśmy ogromną, ogromną większość miejsc pracy. Albo będzie to czas chaosu, paraliżu, klinczu, wetokracji, weto dla weta, nie bo nie, czyli polityka pana Trzaskowskiego. Tego, który potrafi zmieniać zdania jak rękawiczki. Tego, który opowiada bajki z mchu i paproci o tym, jak on dzisiaj wspiera politykę społeczną. Ale drodzy Państwo, no właśnie, proszę tu nie klaskać. To... Ale proszę posłuchać pewnej krótkiej sekwencji wypowiedzi. Najpierw pan Trzaskowski mówi, że pięćset plus, nasza polityka społeczna jak obniżenie wieku, to katastrofa budżetowa, rozdawnictwo. Żeby chwilę później, w dwa tysiące osiemnastym roku powiedzieć, że oni, czyli jego partia, Platforma Obywatelska, czyli oni prowadzili bardziej szczodrą politykę społeczną w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego. Czy widzicie w tym jakąś logikę? Najpierw rozdawnictwo, potem oni prowadzili jeszcze bardziej szczodrą, co jest kłamstwem oczywiście, ale jednak powołuje się na to w desperacji. Drodzy Państwo, oni w tej desperacji teraz, po to, żeby pan prezydent Andrzej Duda nie wygrał, w tej desperacji są w stanie przygotować każdą mistyfikację. Będą stosować mowę trawę, będą sypać piaskiem po oczach po to, żeby zamydlić ten obraz. Obraz, który jest obrazem innej Polski. Innej Polski dziś niż trzy lata temu, pięć lat temu, bo dużo się udało zrobić. Ale też innej Polski od tej, o którą walczymy, bo ta Polska naszych marzeń, Polska za kilka lat, to będzie jeszcze lepsza Polska. Jeszcze lepsza Polska, bardziej dostatnia, sprawiedliwa, ale też nowoczesna, taka, że właśnie będzie więcej takich firm jak Monolit, nowoczesnych firm, które będą zatrudniać ludzi w Zambrowie, Wysokim Mazowieckim, w Hajnówce, w Siemiatyczach, w wszystkich miastach Podlasia i wszystkich miastach Polski. To jest nasza polityka gospodarcza, to jest nasza polityka rozwojowa i to jest polityka rozwojowa, którą wspiera pan prezydent Andrzej Duda. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie premierze, to spotkanie dzisiejsze, spotkanie z samorządami jest też poświęcone Rządowemu Funduszowi Inwestycji Lokalnych. Mamy tutaj przedstawicieli samorządów. Ten program będzie uruchamiany najprawdopodobniej we wrześniu. Będą spływały środki do, do powiatów, do samorządów. I chciałbym prosić pana premiera, żeby wręczył te czeki, takie promesy
Szanowni Państwo, panie senatorze, jedno słowo uzupełnienia. Biurokracji tutaj prawie wcale nie będzie. Te środki mogą spływać w lipcu, nie we wrześniu.
w lipcu.
W lipcu, w sierpniu. One są na wkład własny, na drogi, na szpitale, na parki, chodniki, oświetlenie. To, co samorządowcy uważają, że jest najbardziej potrzebne. To jest dzisiaj w waszych rękach. Wykorzystajcie to.
Już. Poprosiłbym przedstawiciela powiatu zambrowskiego, wiem, że jest sekretarz powiatu Ireneusz Śleszyński, o odebrania od pana premiera. Kwota przeszło milion złotych.
Sekretarzu? Gratuluję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Zapraszam burmistrza Kazimierza Dąbrowskiego, to jest kwota blisko dwóch milionów ośmiuset tysięcy złotych. Zapraszam wójta gminy Zambrów. Aha, dobrze.
Panie burmistrzu, panie, panie premierze, panie senatorze, szanowni państwo. Chciałem serdecznie podziękować za ten prezent finansowy dla naszego miasta, który znacząco pomoże nam w dokończeniu tych inwestycji, na które nam brakowało. Także myślę, mieszkańcy to też odczują. Dziękuję pięknie raz jeszcze i czekamy na jeszcze. Dziękuję.
Zapraszam Jarosława Kosa, wójta gminy Zambrów. Kwota przeszło półtora miliona złotych.
Gmina Wiejska.
Gmina wiejska. Wójta gminy Kołaki Kościelne Sylwestra Jaworowskiego, kwota pół miliona, pół miliona złotych.
Może zejdziemy na dół.
Wójta gminy Rudki, kwota blisko milion złotych, Dariusza Modzelewskiego.
Tutaj proszę. Zaraz już ja też zejdę na dół. Proszę bardzo.
I, z, I zapraszam wójta gminy Szumowo, czyli zastępcę wójta gminy Szumowo, panią Hannę Szabłowską, kwota przeszło osiemset tysięcy złotych.
Proszę bardzo. I tutaj sobie staniemy na chwileczkę na dole.
Pa Dobrze, panie premierze, tu później po, po pamiątkowym zdjęciu.
Proszę tutaj. Tak.